Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Fortnite'a i przetestujemy, no jakby dla mnie nowa rzecz to jest te dary i w tym odcinku sobie spróbujemy je zdobyć i jakby nie wiem, gdzie je najlepiej zdobyć, ale chyba w tych takich ninja, nie? Widzowie, jakby pod komentarzem możecie napisać, gdzie to będzie, gdzie to można znaleźć najlepiej. Ale no co, no już się gierka zaczyna. No i to w tym odcinku będziemy próbować przetestować jakby. Jak wiecie, jest nowy sezon i no i w tym sezonie jest dużo naprawdę zmian. A więc ja zachęcam do zasubskrybowania i do zalajkowania. No i czekamy na gierkę. W ogóle ten spawn zawsze jest taki oplamiony. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. W ogóle gramy rankeda, więc będzie ciężej troszkę. Nie, nie gramy. Nie. Nie gramy jednak rankeda. Ale no co. Za 5 sekund już się zaczyna, jak widzicie. Ej, nie zaznaczyłem. Nie zaznaczyłem. Nie zaznaczyłem. Zalew zapomnienia. Nie, tutaj, tutaj. Szoguna. W ogóle ja mam połowę mapy nieodkrytej, więc tak troszkę... Ja latam cały czas na jedną miejscówkę, więc... No więc nie ma zbytnio dużo odkrytych. A na burcie byłem. Nie wiem, co to jest. Byłem na burcie. Dobra, proszę, żeby tu był ten dar. Proszę. Proszę. Jak nie, to idziemy na inną miejscówkę. Lądujemy. Ojejku. Jakie dźwięki. Ja chcę mieć pompę, ja chcę mieć pompę. Dobra, tu z tego chyba wypadają dary. Jest dar! Jest dar! Czego? Powołanie graczy ujawnia innych w okolicy. Powale... Aha, dobra. Jejku, jejku, co jest? Okej, dobra. Przetestujemy sobie, idealnie. Za pierwszą próbą... Nie! Dobra. Bierzemy aptekę. To, ziomek tu idzie. Gdzie jest ziomek? O, tam jest. Chętnie go zabijemy sobie. Dead.
Nikogo tu nie ma. Okej. Te dary są chyba, nie wiem ile ich jest, ale chyba są 3. Nie wiem w sumie. Nie wiem, w ogóle się nie znam na tych darach. Ale dzisiaj sobie właśnie przetestujemy. Dar powalenia, że tak powiem. To jest dar pustki. Dar pustki sobie przetestujemy. No i na końcu dam ocenę. Ojejku, jak się przestraszyłem. Bossa nie będziemy zabijać, bo boss chyba jest mocny. Bossy są chyba mocne w tym sezonie. Zabijałem chyba tam 3, 2 razy. No i naprawdę nie warto z nimi <laughs> zadzierać. O, kroki. Gdzie jest Rzymek? O tu! Dobra. Tu nikogo już nie ma. Chyba że znowu tak przyjdzie jak teraz. Ja bym chciał poszukać lepszej pompy. O! Jak będzie drugi dar? Jest dar wiatru. Z wyposażonym kilofer posłuchasz. O nie, bardzo słaby dar, bardzo słaby. A nie, można mieć dwa! O, widzowie! Dobra, widzowie, lecimy. Idealnie! Widzowie, naprawdę, przysięgam wam, to jest pierwsza próba. Naprawdę, przysięgam wam, naprawdę, nie wiem jakbym to, ale naprawdę, to jest pierwsza próba, proszę uwierzcie mi, to jest naprawdę pierwsza próba. Dobra. W ogóle jaki fart. Pierwszy raz z 8 razy grałem w tym sezonie i od razu mamy ten, mamy widzowie dar. Znaczy dwa dary. Ej, dobra. Dobra, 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 dobra. Ja będę łaził z kilofem. Chyba też... Nie, cały czas. Ale ze sprintem naprawdę. Latamy szybko. Nie, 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 nie. A co, o co mu chodzi? Dobra, idziemy z tej miejscówki. A ja z kilofem będę cały czas łaził.
Patrzcie, jaki speed, w ogóle te dary są mocne. Dobra. EQ? Naprawdę chyba zacznę tutaj latać. Bo tutaj najlepsza miejscówka. Dwa dary. Dwie te skrzynki takie piękne. No naprawdę. Super miejscówka, polecam wam. Tutaj latać. Fajna miejscówka. Dużo darów. Znaczy no dużo, no. Dwa, ale no. Nie wiem, czy dwa to dużo, ale no chyba tak. Ej, na tyrolce też jest szybciej. Dobra, te dary są mega OP. Polecimy na daleką dolinę, bo tutaj jeszcze nie byłem. Jak się zatkałem. Widzowie, jakby nie patrzcie na moje umiejętności, bo one nie są zbyt dobre. <laughs> Chociaż no na to będzie. Po prostu nie komentujcie moich tych umiejętności, bo nie mam ich najlepszych. Siema, ale fajnie mówisz. O, typek. Słyszałem. Nie wiem, czy mi się przesłyszało. Tak, typek. Dobra, dead. W ogóle co to za nubki? To są jakieś boty. Wynajmiłem tego typka Helsie. Wynajmij Helsie. Helsie, tak się to czyta? Nie wiem. No dobra, Helsia, że tak powiem. Teraz co? Możemy lutować skrzynki. Chociaż nie mamy co lutować, chyba że chcemy zebrać 6 potek. No to w sumie tak, mamy co lutować. Chociaż tutaj nie ma zbytnio tych potek. No nie ma, ale dobra, widzowie, dary mogę na razie ocenić, no i naprawdę są 8 na 10 na razie. Naprawdę mega fajne są. Nie wiem, czy nie dam na końcu oceny 10, ale raz miałem, że mi się szybciej przeładowywały bronie i tego nie czułem akurat, ale teraz czuję to z kilofem i ten. No i to, że zabijam typa i pokazuję, no to nie da się nie czuć, bo to widać od razu. Przetestujemy ten trik.
Nie działa! Ej! Mi ktoś kiedyś mówił, że jak wyskoczę z kataną, to wylecę w kosmos, a ja tak się nie dzieje. A ten bot się teleportuje, nie? W ogóle szukamy typków! To nikogo nie ma. Tutaj może być. No z tym nie strasz mnie. Tam nic nie ma. Tu nikogo nie ma. Ej. Metal. Na pociąg. Szybko! Dobra, lecimy. Chodź, bocie. Szybko, żeby nas nikt nie rozwalił. Chodź, chodź, chodź. O nie! Auto. Strzelaj do niego. Chodź, bocie, tutaj! Bocie! Który to się robiło? Bo on dednie! On dednie! Tutaj! Dobra, hakujemy skrzynię. Nie, bocie, tutaj! Bocie! Tutaj! Tutaj. Wow! Co tu za laser? Wow! To jest! Dobra, uciekamy. Szybko! Obyś nie dednął, bocie. Dobra, nie dednął, dednął. On tu idzie. O, dzięki, dzięki, bro. Dzięki, dzięki. On tam jest? Weź idź sprawdź. Polecenie. Złup okolice. Nie. Nie, tego nie rób. To jest... Idź tam. No nie wyszło, dobra, chodź. Te boty pierwszy raz chyba mam w tym sezonie. Miałem z 3 razy... No dobra, nie 3 razy. Z 8 razy w tym roku, więc ja nie za bardzo. No dobra, nie 8. Nie wiem ile. W sumie tak od 5 do 8. Tutaj trzeba ostrożnie.
Chodź, bocie. Jejku, a mogę cię wynająć? Ciebie? A nie, no tak. Gdzie oni są? Gdzie oni? Tutaj? Chodź, bocie. Nie, tu nie ma kroków. Gdzie ty jesteś, typie? Ej, ziomeczku! Chciałbym przetestować moje dary. I nie wiem, gdzie jesteś. O! Są dobre kroki. Co to był za bot? Ja w ogóle jestem botem, bo gram na prostej. Przecież tu też gdzieś jest typek. Wow, jaki laser mi dał! Nie, no, dedam, dedam. Dawaj bot, dawaj bot! Kurde! Dobra, widzowie, ja oceniam w sumie te dary. Nie wyszła próba, ale oceniam te dary na 9 na 10. Są dobre, są inne. Nie wiem, może jeszcze przetestujemy w innym odcinku inne, no ale no to tyle na dzisiaj. Cześć. A w sumie nie, widzowie, jeszcze tak na końcówce, ale zachęcam do zostawienia subika i lajka. No i tyle. Cześć.